Klub. Panie prezesie, ile lat pan był w Concordii?
24.
To nie był okres największych sukcesów, bo największy to była pierwsza liga, prawda, czwarte miejsce w jednej z grup, ale też graliśmy wysoko.
Druga liga, dzisiejsza pierwsza, a według starej nomenklatury druga liga. Graliśmy wysoko i uważam, że jeszcze za 20-30 lat będziemy wspominać to mile, że tak wysoko Concordia występowała w takich rozgrywkach.
16 lat temu powstała książka, album o historii Concordii. Pan w zasadzie wymyślił ją. Okazuje się, że Concordia to był klub wielosekcyjny. Tam sekcji było około 10.
No tak, to w Piotrkowie Trybunalskim Concordia była wiodącym klubem i wszystkie te środowiska sportowe skupiała wokół siebie. Miała możnych darczyńców w postaci piotrkowskich hut, w postaci piotrkowskich hutników, którzy włożyli na to pieniądze. I w ten sposób od sekcji piłki ręcznej, piłki nożnej, siatkówki, koszykówki, a takie były, zapasów, które były jedne z pierwszych, po nawet sekcję szachową.
Był taki okres, że powstał nowy klub UKS 1909 Concordia, ale teraz chcę wrócić do nazwy historycznej.
No my przekazaliśmy to prawo dla tego klubu. Ja nawet dzisiaj na to dzisiejsze spotkanie przyniosłem kilka historycznych rzeczy, które chcę przekazać oficjalnie prezesowi. To jest dobra rzecz, dlatego że 116 lat, tak, istnieje klub, a w zasadzie dłużej, bo zarejestrowany był w 1909 roku, natomiast pierwsze wzmianki są już pochodzą z 1905 roku, z czasów rewolucji 1905 roku, kiedy organizowano pierwsze koło sportowe Concordia, które miało w jakiś sposób odciągnąć młodzież od sytuacji, jaka się wtedy w Polsce, znaczy pod zaborem rosyjskim, jaka wtedy w Polsce była, żeby ta młodzież nie angażowała się w walki z tą policją carską, czy w ogóle z wojskiem carskim, żeby po prostu odciągnąć ją tego i pomysł było klubu sportowego Concordia, Concordia z łaciny, on to się nazywał Concordia przez drugie J. Hutnicy to tworzyli, więc nie wiedzieli o tym, że to troszeczkę inne I, ale Concordia z łaciny znaczy zgoda.
Ale to jest tak, że klub jest najstarszy w województwie, choć ŁKS przypisuje sobie to, że oni wcześniej zarejestrowali swój klub.
No to troszeczkę takiej historii. Oczywiście jest najstarszym klubem w województwie łódzkim. Natomiast Concordia przywołuje datę rejestracji w gubernatorstwie carskim, 22 maja 909 rok. Natomiast ŁKS Łódź zarejestrowany był 19 sierpnia 909 roku, czyli kilka miesięcy później niż Concordia. ŁKS przyjmuje za utworzenie klubu organizację pierwszej drużyny piłkarskiej. Widzew Łódź Robotnicze Towarzystwo Sportowe powstało w 1922, a Stowarzyszenie Kultury Fizycznej we wsi Widzew w 1910 roku. I był taki sławny prezes w Widzewie, który chciał mieć taką rocznicę, a była to komuna, wtedy rządziła w Polsce, więc połączone te dwie rzeczy jako utworzenie klubu. A to były całkowicie dwa osobne organizmy. 1922 to Robotnicze Towarzystwo Sportowe, a Towarzystwo Miłośników Kultury Fizycznej we wsi ówczesnej podłódzkiej Widzew 910.
Zdarzało się, że z klubem związani byli syn i ojciec, tak jak w pana przypadku.
No mój ojciec to wyjątkowo był związany z klubem. Mój ojciec od dziecka był z klubem związany, bardzo prostej przyczyny. Ojciec, zanim zaczął grać w piłkę nożną, uprawiał tenis, a mieszkał w jednym podwórku z takimi sportowcami jak Andrzej Kantorski, właściciel firmy Roka, i bracia bliźniacy Sikorscy, Stanisław i Marian Sikorscy. W związku z tym tata chętnie grał w tenisa. W 1953 roku w Oświęcimiu w mikście z panią Marią Pawłowską zdobył wicemistrza Polski w tenisa. I zabawna sprawa, dostał takie trampki białe, tak, czy tenisówki białe, jak to się mówi, przywiózł do Piotrkowa, a babcia przepastowała pastą na czarne, żeby miał w czym do kościoła chodzić, tak. Równocześnie z tym tenisem ojciec grał w piłkę, no ale później już przy tej piłce został, tak. Więc, a nie miał daleko, bo mieszkał na Przedborskiej, więc tutaj do parku na korty tenisowe było bardzo blisko, najbliżej praktycznie na obiekt sportowy i stąd taka historia. Ale ja natomiast <laughs> ten budynek, który widzimy tutaj, to było nasze pierwsze mieszkanie po urodzeniu. Ojciec mój był w marynarce wojennej i na wieść, że ma przejść z floty Świnoujście do Pogoni Szczecin. Miejscowi działacze postanowili ojca ściągnąć do Concordii, obiecując ojcu mieszkanie i pracę na hucie. I po urodzeniu mnie mama przyjechała tutaj i tu dostaliśmy to mieszkanie. To były dwa pokoiki z kuchnią, gdzie ja pierwsze kroki tutaj na tym boisku stawiałem. Na tej murawie jednej czy drugiej uczyłem się chodzić, tak?
No i mama też związana z klubem przez wiele lat.
Tak, tak. Mama, no my to tak emocjonalnie, rodzinnie związani jesteśmy. Czasami trochę nerwami przypłacaliśmy to, ale jest to jakaś przyjemność. Widzę dzisiaj na trybunach bardzo dużo jest sympatyków Concordii, rodzice dzieciaków, które tutaj uczęszczają, trenują, dzieciaki z tych grup wszystkich młodzieżowych. Super sprawa, atmosfera taka rodzinna, więc ja też się bardzo z tego cieszę i że w ogóle dostałem zaproszenie, bo nie sądziłem, że ktoś mnie jeszcze zaprosi.
Sukcesy największe to chyba piąte miejsce na Olimpiadzie w lekkiej atletyce, prawda? I Mistrzostwo Europy Moniki Kowalskiej, których
I brązowy medal w szczypiorniaku, tak?
i w Szczypiorniaku.
Pana Włodzimierza Wachowicza, tak? To był nasz wychowanek, który Wieloletnim reprezentantem Polski był kapitanem, więc w Montrealu zdobył brązowy medal. Tych sukcesów byłoby prawdopodobnie więcej. Część zawodników podchodziła z Piotrkowa, bo to a to szli na wyższe studia do innych miast i już reprezentowali inne kluby, ale jeśli chodzi o Concordię, mamy się czym pochwalić.
A pomysłodawcą tej imprezy jest prezes UKS Concordii 1909 Radosław Misztela. Dzień dobry, witamy pana. Wielkie brawa dla tego człowieka, bo naprawdę gdyby nie on, byłoby bardzo, bardzo ciężko. Jest ciężko, dość ciężko, ale mogło być jeszcze gorzej, prawda?
Nie, nie jest ciężko, jest bardzo dobrze. Ja cieszę się, że mam taką społeczność i mogę razem z wami tworzyć ten klub. Może krótko o tym, skąd pomysł na powstanie tego filmu. Tak naprawdę dużo rzeczy wydarzyło się w zeszłym roku. Mieliśmy taką dużą uroczystość, która przełamała pewne lody, pokazała, że można. Wspólne urodziny KS Concordia i UKS Concordia sprawiły wiele fajnych rzeczy. Po pierwsze, sprawiły to, że nastąpiła konsolidacja tych środowisk. To po pierwsze. Po drugie, druga fajna rzecz, która jest no jakby warta odnotowania, to przekazanie sztandarów klubu KS Concordia na rzecz Stowarzyszenia UKS Concordia. Trzecia bardzo ważna rzecz to jakby pomysł Tomka Skibickiego, żeby nakręcić ten film. Więc jesteśmy dzisiaj tutaj, to jest jakby kolejny etap tej naszej wspólnej historii, niełatwej historii, bo klub UKS Concordia i KS Concordia przeżywał swoje wzloty i upadki. Było tego dużo, każdy z Państwa wie. Natomiast ja wierzę w to, patrząc na zaangażowanie kibiców, przede wszystkim rodziców, jak się angażują w klub, dwa, na tych wszystkich dzieci, z jakim zaangażowaniem i ambicją walczą na boisku, że tak naprawdę Concordia była, jest i będzie dzięki Wam. Dziękuję.
Wielkie brawa, naprawdę się należą, bo gdyby nie Radosław Misztela, to byłoby o wiele, wiele gorzej. Dziękujemy, panie prezesie. A teraz zapraszam wiceprezydenta Piotrkowa, pana Piotra Kulbata. Przywitajmy pana prezydenta brawami. Dzień dobry, witamy serdecznie. A czym dla pana jest Concordia?
Concordia to historia. To historia naszego miasta, a właściwie to wiele historii ludzi, którzy tworzyli ten klub, ludzi z pasją do sportu. Miałem jakiś czas temu okazję zapoznać się z historią Concordii. Jest to historia ludzi, którzy stworzyli ten klub i prowadzili wiele lat. Historia sportowców, którzy osiągali znakomite wyniki na arenie krajowej, ale też trenerów i przede wszystkim kibiców. Kibiców, którzy rozpalali pasję w ludziach, którzy uprawiali sport.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, od razu mówię, ma pan 25 minut, więcej nie. Więcej panu nie damy. A tak zupełnie poważnie to trochę mniej.
Dziękuję za zaproszenie. Jestem w ogóle mile zaskoczony, że tyle Państwa przyszło dzisiaj na obejrzenie tego filmu. Cieszę się, że są rodzice z dziećmi, które uczęszczają tutaj na zajęcia do Concordii. Natomiast no, klub Concordia to jest po prostu symbol miasta Piotrkowa, bo proszę Państwa, w 1905 roku, kiedy była rewolucja październikowa, działacze hutnicy piotrkowskich hut, a szczególnie Hortensji, chcieli uchronić młodzież, która, żeby nie brała udziału w walkach z policją carską, z wojskiem carskim. Zorganizowała pierwsze koło sportowe, które nazywało się Concordia, Zgoda z łaciny. To jest ta władza, czy poprzednia władza, jeszcze poprzednia. Nie jest dobrym gospodarzem. Ten budynek z tyłu widać, jak on wygląda. A szczególnie starsi zawodnicy pamiętają, jak on wyglądał. Sauna, basen, piękne szatnie, a dzisiaj jest to ruina. Ja tutaj stojąc mam duszę na ramieniu, ponieważ nie mogę tego przeżyć, że pan Misztela z grupą rodziców zaangażowali się w kontynuację działalności Concordii. Ci rodzice, składając pieniążki co miesiąc na tą działalność, wydają z własnej kieszeni. I zastanawiam się, co mają jeszcze ci rodzice i pan Misztela zrobić, żeby w końcu władze miasta doceniły to. Co mają jeszcze zrobić? Na głowie stać? My daliśmy ten stadion, namówił mnie na to, namówił mnie wtedy władze miasta i świętej pamięci pan Andrzej Paul, żeby przekazać miastu w zamian za 30-letnie bez opłat użytkowanie tego, ponieważ naniesienia wszystkie były własnością klubu. Miasto nie chciało za to zapłacić, albo bynajmniej nie chciało dać pieniędzy w żaden sposób klubowi, więc umówiliśmy się, że 30 lat korzysta klub z tego. Te małe dzieci korzystają z tego do woli. Bo lepiej, żeby one z tego korzystały, niż później mamy tworzyć ośrodki do walki z alkoholizmem, z narkotykami i tak dalej. I cieszę się, że te boiska są dzisiaj pełne, że te dzieci są dzięki rodzicom tutaj i ci rodzice wykładają na to pieniądze. Ja posłużę się takim przykładem, to jest ten bulwersujące dla mnie, ja przepraszam, że akurat mówię o tym w takiej ważnej dzisiaj chwili. 18 tysięcy złotych klub dostał na cały rok na działalność, a miastu płaci 70 tysięcy złotych. No na litość boską. Ośrodek sportu i rekreacji, obiekty miejskie powinny być miejscem użyteczności publicznej, non-profit. Lepiej, żeby te dzieci były tutaj, niż później mamy walczyć z tym, jak je leczyć z różnych zachowań i chorób. Kochani Państwo, ja korzystając z okazji jeszcze chciałbym bardzo podziękować za to zaproszenie jeszcze raz i tu pana prezesa poproszę, ponieważ Ja przynoszę takie rzeczy, które u mnie są przechowywane i chciałbym tutaj kilka rzeczy przekazać. To jest piękny szczerbiec z 1948 roku od Łódzkiego Klubu Sportowego Włókniarz na 40-lecie klubu Concordia.
A z nami teraz twórca tego filmu, który za chwilę Państwo obejrzą, Tomasz Skibicki. Dzień dobry. Skąd pomysł na tę produkcję?
Pomysł wziął się, dzień dobry, pomysł wziął się stąd, że Radek zamówił u mnie taki, no krótki można powiedzieć, jakiś film, który był wyświetlany na uroczystości rok temu, ale też powiedział, że może dobrze byłoby zrobić coś dłuższego. Ja zacząłem nad tym myśleć, zacząłem to robić. No, nie chciałbym dużo mówić, myślę, że lepiej, żeby film obejrzeć, to Państwo tutaj lepiej na tym skorzystają niż na moich jakichś tam przemowach. Chciałem tylko podziękować za cierpliwość mojej rodzinie i życzę miłego oglądania i dobrego odbioru.
Klub Sportowy Concordia to najstarszy sportowy klub w Piotrkowie Trybunalskim, jak i w regionie łódzkim. Nawet ŁKS okazuje się być o 3 miesiące młodszy od piotrkowskiego klubu.
Mimo że na meczu było 1000 ludzi, no to te twarze gdzieś były znajome nam wszystkim. Nie wiem, być może w innych klubach jest tak samo, ja nie mówię, że nie. Natomiast tu, tak mówię, zostałem wychowany, tutaj przychodziłem i tak w mojej głowie zostało i myślę, że wszyscy, którzy tutaj przychodzą, czują to. Nawet jakiś zawodnik młody, który teraz przyjdzie, tak naprawdę bardzo szybko się aklimatyzuje w drużynie. Tak? Ta drużyna jest naprawdę rodziną.
Tutaj mam przyjaciół od dziecka, gdzie trzymam się z nimi od teraz i Concordia to jest dla mnie dom.
Urzędnikami, ale także z piotrkowskimi matronami, które futbol uznawały za wymysł szatana i sprzeciw młodzieży wobec ogólnie przyjętych norm moralnych. Pierwsze mecze rozgrywano wówczas na jedną bramkę, a za stroje piłkarskie służyły zawodnikom własne ubrania i obuwie dnia codziennego.
I tak też popełniliśmy wiele błędów niepotrzebnych z perspektywy czasu, ale z drugiej strony myślę, że każde takie doświadczenie dużo nas nauczyło na przyszłość. Dzisiaj po 10 latach myślę, że jesteśmy dobrze funkcjonującym klubem. Tutaj tak naprawdę tworzymy to podwórko dzieciom, którego brakuje. I tutaj tworzymy te pierwsze szlify dla dzieciaków.
Najlepsze lata dla tej sekcji to druga połowa lat 70., kiedy drużyna Concordii pod wodzą trenera Władysława Soporka awansowała do drugiej ligi i pozostała w niej przez kolejne 4 sezony, licząc od 1976 roku. Największy sukces piotrkowskich biało-czerwonych, kiedy to zespół, trenowany wówczas przez Czesława Fudaleja, zajął w rozgrywkach ligowych historyczne czwarte miejsce.
Będziemy jakieś setki nagrać?